Dziś porozmawiamy sobie o pończoszniku szachowanym, czyli takim wężu właściwym, pochodzącym z Ameryki Północnej, a właściwie ze Stanów Zjednoczonych i Meksyku. Są to nieduże węże, zależnie od podgatunku, dorastają do od około sześćdziesięciu do stu trzydziestu centymetrów długości, z tym, że samice są zawsze większe od samców. W Śląskim Ogrodzie Zoologicznym prezentujemy obecnie trzy osobniki, dwie samice i jednego samca. No i dzisiaj jest taki wyjątkowy też dzień, bo urodził nam się jeden taki pończosznik, jako że są to węże jajożyworodne, czyli samica rodzi już żywe, samodzielne, młode. I taka ilość takiego przychówku może wahać się między pięć a dwadzieścia maluchów. Pończoszniki możemy porównać trochę do naszego rodzimego zaskrońca zwyczajnego, czyli są to węże, które są ściśle związane ze środowiskiem wodnym, ponieważ w dużej mierze żywią się płazami. Pończosznik szachowany zawdzięcza swoją polską nazwę od takiego ciekawego ubarwienia, ponieważ dorosłe osobniki posiadają czarne plamy na wzór właśnie szachownicy, stąd, stąd polska nazwa pończosznik szachowany. Nie jest zagrożony wyginięciem w naturalnym środowisku, dość łatwo się rozmnaża, jest wężem też takim dość prostym w hodowli, więc nawet w naturalnym środowisku no, nie ma wiele zagrożeń, które tego węża dotyczą. Jest absolutnie niegroźny, nie jest jadowity, nie atakuje ludzi. Pończoszniki są z reguły wężami naziemnymi, nie wspinają się po, po drzewach, po krzewach. Żyją generalnie samotnie, natomiast w okresie godowym, czyli po hibernacji, samce są aktywne i poszukują samic do rozrodu. Ciekawym też jest fakt, że te węże potrafią hibernować grupowo, czyli one w momencie, gdy przychodzi zima, zbierają się w duże skupiska i potrafią pod ziemią, w jakichś wykrotach skalnych grupowo właśnie zimować i przeczekać ten niekorzystny dla nich czas.